Dzień dobry.
Dzień dobry.
Będę ją śledzić. Powinna woda lecieć.
No właśnie teraz nie wiadomo, czy powinna woda lecieć.
Woda powinna lecieć cały czas z kranu, czy nie przy myciu?
Tak. Może lecieć.
A czy o, nie jest błędem dużym, jak się najpierw nabierze płynu?
Tak.
Tak.
A potem zbliżasz
Najpierw zwilżasz ręce. Ja wiem, ale ja nie mam tego nawyku i się boję.
Ale pani nie miałam kiedyś w jednej szkole dziewczynę, yy, wszyscy po kolei myły ręce na sucho.
Tak?
Czarnego leciał. No.
I do czarnego to
Tak, to jest do czarnego.
Ty, Beatka, to wyglądasz, jakbyś na egzamin przyszła na biało. <laughs>
Całe na biało.
Całe na biało dzisiaj.
Bardzo dobrze, tylko te dziury.
Tylko te dziury niepotrzebne.
Trzeba byłoby zaszyć.
Babcia by mi zaszyła. Oj, to jest ten
Stary. A, czyli trzeba było...
To niech pani wyrzuci po drodze, naprawdę.
No.
Potem się regulujemy.
Jeden był zawiązany przeze mnie, bo spodobał mi się ten patent, co ty ten, no, co ty robiłaś, że najpierw wiązałaś, a później...
No właśnie, może na niego trafię. Jest, trafiłam na niego.
A możemy tak se robić na egzaminie? Zawiązać i przez głowę?
Że najpierw zawiązać, a i przyłożyć tylko tak.
No to jest na patencie.
Tak, możecie. Macie się ubrać, to nie ma znaczenia, jak się ubierze. A gdzie uciekło?
Właśnie mają, powinni robić dłuższe te paski, żeby wiązać z przodu.
Żeby można było z przodu.
Wiesz, są też duże panie.
Ale niektórzy się mogą zawiązać.
No ja, ja wierzę. Wierzę.
Myślę, że byłaby szansa.
Dzień dobry, proszę,
A nie najpierw beret, później maska?
Ale maskę zaciągasz na na uszy.
Na uszy i na to dopiero beret.
Okej.
Tak? Najpierw maseczka, na koniec czapek.
No lepiej najpierw maseczkę, tak.
Dobra.
Najpierw maseczkę założyłam, teraz beret i teraz na to przyłbicę powinnam założyć, której nie mamy, ale
Tak, tak. Tak, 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 tak.
Masz gogle.
mamy.
Tak, będzie.
Czy gogle?
Ale go ma okulary swoje, więc musi...
Może to, to, co woli.
Okej.
Może Pani spróbować tego gogle, bo one są takie luźne, czy, czy nie ten.
Nie, dobra. Ma przyłbicę.
Ale nie na okularach.
A.
Te gogle, no.
Te?
Te, nie, to nie dam rady. Bo będzie za dużo, bo to będzie parować.
Nie.
Dobra.
Te?
Bo one są pełne.
Weź tylko przyłóż, że trzeba założyć. Dobra.
W tym nic nie widać.
No.
No.
W tym też.
Mogę wziąć, nie wziąłem.
I te się zsuwają.
No dobrze.
I rękawulki. Dobra, na tym etapie przerywa.